Cześć! Ten odcinek miał ogólnie nie powstać, bo nie jest to tematyka tego kanału, nie planowałem, ale pomyślałem, że być może komuś się przyda, być może komuś to pomoże rozwiać jakieś wątpliwości albo po prostu posłucha sobie, jakie jest moje zdanie na ten temat. 2 lata temu wróciliśmy do Polski, byliśmy za granicą lat 10, więc spory kawał czasu i po tym czasie zdecydowaliśmy się na powrót do Polski. Ja tutaj mam na kartce spisane rzeczy, o których chciałbym dzisiaj mówić, dlatego że nie rozważam tej decyzji, czyli powrotu do Polski z emigracji w kategorii dobry wybór czy zły wybór. Tak jak ktoś mądry kiedyś powiedział, że nie ma czegoś takiego jak właściwe decyzje. Trzeba podjąć decyzję i uczynić ją właściwą i właśnie w taki sam sposób ja do tego podchodziłem. My do tego powrotu się przygotowywaliśmy od samego początku tak naprawdę. Mieliśmy plan i go po czasie zrealizowaliśmy. Trwało to dużo dłużej niż zaplanowaliśmy, ale dopięliśmy swego i wróciliśmy do Polski. Oczywiście wahaliśmy się, czy to zrobić, czy być może zostać za granicą, ale te wahania w naszym przypadku nie trwały zbyt długo. Może miesiąc, dwa, trzy się wahaliśmy, ale później zdecydowaliśmy, że jednak wracamy. Słuchajcie, jakie są zalety przede wszystkim powrotu do Polski, dlaczego my się zdecydowaliśmy i jak to wygląda po 2 latach już, że tak powiem, w Polsce. Zacznę od warunków bytowych, bo to się zmieniło najbardziej u nas. My mieszkaliśmy w Holandii w apartamentowcu, gdzie było 20 mieszkań, ale najpopularniejszym, że tak powiem, domem w Holandii są szeregowce. I tutaj porównując do tego, co udało się przez ten czas oszczędzić i wybudować, no to warunki bytowe nam się bardzo poprawiły, dlatego że Holandia to ogólnie mały kraj, tam mieszka 7 milionów mieszkańców, a wielkość może województwa mazowieckiego, może dwóch takich województw. Jest 7 razy mniejszy od Polski, z tego co pamiętam, więc jest tam mało przestrzeni, ludzie mieszkają w szeregowcach i te ich działeczki na tych szeregowcach, czyli te działki, co mają za domkami, są nieduże. Oczywiście zawsze lepiej mieć coś niż nie mieć, ale jednak jest to niezbyt wielkie. Tutaj mamy swój kawałek terenu. Dzięki temu dzieci na przykład dużo chętniej są na podwórku. Ja mieszkając w Holandii często, zawsze praktycznie musiałem z tymi dziećmi wychodzić na dwór, musiałem ich pilnować. Gdy chciałem, żeby się spotkały z jakimiś znajomymi, to musiałem takie spotkania aranżować, czyli kogoś albo zapraszać, albo iść do kogoś. A tutaj po prostu drzwi otwarte, dzieci wybiegają na podwórko, bawią się z sąsiadami, bawią się z swoimi siostrami, bo to jest też duża zaleta, że mamy blisko rodzinę. Teraz akurat w tym momencie moje dzieci są u babci, gdzie koło mojej babci mieszka moja siostra i ma dwie córki i syna, i moje córki właśnie tam się z nimi teraz bawią. A mieszkając w Holandii takie coś byłoby po prostu nierealne, tak? Tam swoje dzieci musiałem pilnować. Oczywiście z czasem by się to zmieniło na pewno na plus, gdyby dzieci wydoroślały, ale mieszkając w domu te dzieci mają dużo lepsze warunki do życia i my oczywiście również, tak? Mamy dużo więcej przestrzeni, bo na przykład w Holandii, żeby pójść do lasu i nikogo nie spotkać, to graniczy czasami z cudem. Zawsze kogoś się spotka, zawsze kogoś się minie, zawsze ktoś jedzie na rowerze, zawsze ktoś gdzieś w okolicy jest, bo tam jest bardzo, tak jak powiedziałem, dużo ludzi na małej przestrzeni. I oczywiście, jak już wspomniałem o tym, że moje dzieci są u babci, u dziadków, no to bliskość rodziny to była dla nas, to jest dla nas bardzo duża zaleta. Mamy rodziców bardzo blisko, mamy rodzeństwo bardzo blisko i dzięki temu widujemy się z nimi dużo częściej, chociaż z niektórymi członkami rodziny zdecydowanie mniej, za co przepraszam, dlatego że jak na przykład przyjeżdżałem do Polski, miałem 3 tygodnie urlopu, no to po prostu był czas sobie pojechać do jednej cioci, do drugiej cioci i tam sobie kawkę wypić, a teraz jak się już mieszka tutaj w Polsce, to jest troszeczkę inaczej, troszeczkę gorzej, bo każdy ma swoją pracę, każdy ma swoje zajęcia i ja również. I przy domu jest bardzo dużo pracy, bo jeszcze nie wszystko mamy wykończone na tip-top i trzeba zrobić ogród, trzeba zrobić coś w domu i zawsze jak jest czas wolny, to coś się tam robi i po prostu nie ma i te prace tak naprawdę nie mają końca, ale to się zmieni oczywiście. W przyszłości będzie tych prac zdecydowanie mniej, gdy już troszeczkę pomieszkamy i tak naprawdę wszystko wykończymy. Bardzo dużo komarów, dlatego ja tak macham tymi rękoma, mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, ale tylko wszedłem do lasku i ciągle coś na mnie siada. Więc tak, jak już mówimy o warunkach mieszkaniowych, no to wiadomo, jeżeli ktoś wraca do Polski i tak jak my ma swój dom albo chociaż mieszkanie bez kredytu, no to życie w Polsce jest dużo łatwiejsze wtedy, bo ten kredyt jest sporym obciążeniem. Ja na przykład na ten moment płacę 1100 zł miesięcznie na wszystkie opłaty, wszystkie, wszystkie. Oczywiście naprawy, remonty są po mojej stronie, bo to jest dom, własność prywatna, a w Holandii na przykład mieszkając płaciłem 1100 euro za wszystkie opłaty, a to była już dużo większa część mojej wypłaty, aniżeli jest to w tym momencie, więc Jeżeli ktoś ma możliwość i mieszka w domku jednorodzinnym albo chociaż w własnym mieszkaniu, no to będzie na pewno zadowolony z tego tytułu, że wrócił do Polski pod względem oczywiście finansowym. Słuchajcie, zawracam, bo tam dużo krzaków i ciężko by było przejść. Drugą albo i trzecią bardzo ważną rzeczą jest czas wolny w Polsce. I nie mam tu na myśli na przykład wolnych weekendów, bo ja akurat mam działalność gospodarczą, więc ja pracuję, można powiedzieć, cały czas, kiedy tylko mogę. To nie tak, że się zapracowuję, ale wiecie jak jest. Jest wolna chwila, to coś tam się robi. Ale chodzi mi o czas wolny, na przykład wakacje. Ja w Holandii pracowałem jako team leader w pewnej fabryce i tam, gdy na przykład brałem jakieś urlopy, tych urlopów miałem 5-6 tygodni, to zawsze albo przyjeżdżało się do Polski, albo przynajmniej jakaś część tego urlopu bardzo duża była taka, że jechaliśmy do Polski, ta podróż trwała 2 dni w dwie strony, więc 2 dni stracone. Jeździło się z 4 razy do Polski, każde nadgodziny, które zbierałem, to też brałem urlopy, przyjeżdżałem do Polski albo do rodziny, albo jakieś imprezy okolicznościowe i bardzo mało razy byliśmy wtedy na wakacjach. Wiadomo, jeździło się na te wakacje, ale na przykład bywało tak, że przyjeżdżałem do Polski, przesiadaliśmy się, przepakowywaliśmy się i jechaliśmy gdzieś na wakacje z rodziną, czy coś takiego, kolejne 1000 kilometrów. I było tak na przykład raz w roku, że byliśmy na takich wakacjach, bo nie było na to czasu. A w tym momencie nie ma czegoś takiego, że ja na urlop muszę jechać do Polski, tylko ten urlop, jeżeli już zaplanuję, to mam dla siebie, tak? I na przykład będąc w Polsce, w zeszłym roku byłem 2 razy na wakacjach, a w tym roku, nie chwaląc się, bo to nie o to chodzi, już zaplanowaliśmy praktycznie 3 wyjazdy na ten rok i dużo lepiej korzystamy na przykład z takiego wolnego, aniżeli to miało miejsce w Holandii. Oczywiście wiadomo, każdy ma inną sytuację, nie każdy ma rodzinę w Polsce i nie każdy po prostu ma dobre stosunki z rodziną i chce ich odwiedzać. No ale my mieliśmy i jeżeli mieliśmy wybrać, czy jedziemy gdzieś do Chorwacji czy coś, no to zawsze było tak, że ten tydzień w Polsce musiał być albo 2 najlepiej, a tylko tydzień gdzieś tam jakiś wyjazd, który był wakacjami dla nas, tak? Więc to jest dla nas bardzo duża zmiana. Kolejną rzeczą, którą poruszę, jest praca w Polsce i zarobki. I słuchajcie, w Polsce bardzo dużo się zmieniło przez te kilkanaście lat ostatnie i w Polsce naprawdę można sporo zarobić. Wiadomo, jeżeli ktoś wraca do Polski, nie ma swojego domu i chce na przykład iść na wynajem i chce iść do pracy pierwszej lepszej, no to nie dostanie na dzień dobry nie wiadomo jakichś pieniędzy, chyba że jest specjalistą, na przykład pracuje w IT albo robi coś innego. To w tej sytuacji Nie będzie na pewno kolorowo, ale w Polsce można już naprawdę spore pieniądze zarobić. I jeżeli na przykład planujecie do Polski powrót, to fajnie by było jednak, żebyście celowali, żeby chociaż jedna osoba z rodziny planowała jakąś działalność albo coś takiego, dlatego że jest ssanie na wszystko w Polsce. Ja na przykład teraz klimatyzacja mi się popsuła w aucie, 3 tygodnie czekałem na to, żeby naprawić taką klimatyzację, a wystarczyłoby kupić sprzęt, jakiś warsztat tutaj wynająć, jakieś miejsce wynająć i można mieć serwis klimatyzacji, a to nie jest naprawdę trudne. Jest wiele takich przykładów, ja to tylko pierwszy lepszy podałem z brzegu. Jest wiele takich przykładów. Jeżeli ktoś ma swoją działalność i jakieś usługi oferuje i jeżeli oczywiście robi to na wysokim poziomie, czyli dobrze, to naprawdę nie będzie miał problemu z zarobkami w Polsce i niejednokrotnie może się zdziwić, dlatego że być może będzie zarabiał więcej, aniżeli zarabia za granicą, gdzie pracuje u kogoś na etacie od do i tak naprawdę w każdej chwili może być zwolniony albo coś takiego. Bo na przykład wracając tutaj i tak jak wspomniałem, nie wiem czy już mówiłem, <laughs> najwyżej się powtórzę, że wracając tutaj i idąc na etat, to nie wiadomo jakich pieniędzy się na początek nie dostanie. Trzeba wypracować swoją renomę, wypracować swoją pozycję, bo w Holandii było tak, nie wiem czy wiecie, ale gryzą komary. Zły pomysł był, żeby nagrywać w lesie. Na przykład pracownicy biurowi czy właśnie kierownicy zarabiali jedynie 20% więcej, 20, może 30 maksymalnie, aniżeli pracownicy, a w Polsce <laughs> to jest często dwukrotnie, trzykrotnie więcej. Więc właśnie w Holandii jest dużo łatwiej pod tym względem, że jeżeli idziecie do pierwszej lepszej pracy, to dostajecie wypłatę niewiele mniejszą, aniżeli mają wasi przełożeni i dlatego w Holandii pod tym względem jest zdecydowanie łatwiej. Czyli możecie iść do byle jakiej pracy i dostać w miarę sensowne pieniądze, które pozwolą wam na w miarę przyzwoite życie. I dlatego w Holandii na przykład pracownicy, Holendrzy nie pchają się tak na wyższe stanowiska, wielu nie chce tego robić, dlatego że im się nie opłaca po prostu. Przynajmniej ja tak słyszałem właśnie od Holendrów, z którymi współpracowałem, że wielu młodych ludzi nie ma ambicji, dlatego że im się to po prostu nie opłaca, oni nie będą robić za kilkaset euro więcej. Takie mają po prostu mental. Przynajmniej, tak jak wspomniałem, w rejonie, w którym ja byłem w Holandii. I tutaj podzielę się bardzo ciekawym spostrzeżeniem, jeżeli chodzi o podjęcie własnej działalności gospodarczej, bo ja całe życie też na etacie pracowałem i oczywiście wahałem się, czy dam radę i tak dalej. I dwie takie rzeczy, które mi bardzo pomogły zacząć, było to, że my zbyt dużą presję na początku na siebie narzucamy i chcąc przejść z etatu na działalność gospodarczą, to wiele osób Tak jak wspomniałem, zbyt dużą presję na siebie nakłada i myśli, że w pierwszym miesiącu już musi nie wiadomo ile zarobić, w drugim miesiącu nie wiadomo ile zarobić. I bardzo fajną radą, którą ja usłyszałem, było to, żeby po godzinach zarobić pierwszą złotówkę. Jedną złotówkę wystarczy. Poza swoim oczywiście etatem zarób pierwszą złotówkę dodatkową i później jakoś to będzie. I tak właśnie takie coś mi pomogło, że wziąłem się do roboty poza godzinami pracy, coś tam zacząłem działać, coś próbowałem handlować. Odpaliłem YouTube'a, który też troszeczkę finansowo mi pomógł w powrocie do Polski. Więc jeżeli wy planujecie powrót do Polski, to możliwości w tym czasie jest bardzo dużo, można zacząć coś zarabiać przez internet. A drugą taką rzeczą było to, że wiele osób pyta się na przykład swoich znajomych, rodziców, wiesz, a może bym założył tutaj działalność, tutaj działalność. Niepotrzebnie się pytają, bo nie potrzebujesz pozwolenia od nikogo. Sam jesteś statkiem, sterem i okrętem, więc nie pytaj się nikogo o pozwolenie. Jeżeli takiego pozwolenia potrzebujesz, chodzi o mentalne podejście, to ja Ci takie udzielam, możesz rozpocząć własną działalność gospodarczą. I takie dwie rady, które usłyszałem kiedyś w internecie, słuchając podcastów, bardzo mi w tym pomogły. Ruszyłem, zarobiłem pierwszą złotówkę, później pierwsze kilkaset złotych i tak to wszystko ruszyło z kopyta i można po prostu, tak w Polsce naprawdę można już godnie zarabiać, więc nie bójcie się powrotu. Jeżeli ktoś ma na siebie jakiś pomysł, na pewno mu się uda. A wracając do tematu powrotów do Polski, czy to oznacza, że już teraz musisz się pakować i wracać? Nie, tak jak powiedziałem, najlepiej się do tego przygotować, najlepiej mieć jakieś oszczędności. Fajnie, jeżeli masz na mieszkanie, dom, to już w ogóle perfekt, super sprawa, bo zyskasz dużo przestrzeni, dużo lepsze warunki życia, niżeli są za granicą, czy to Anglia, czy Holandia. Bo w innym wypadku, gdy na przykład się nie przygotujesz, to możesz tego żałować i znowu wracać. Tak jak ktoś mi podrzucił, wiedział, że planuję powrót do Polski, podrzucił mi taką grupę na Facebooku, Powroty do Polski się nazywała i reemigracja. I tam <laughs> bardzo fajnie można było poczytać, jak wiele ludzi po roku, po półtora zdecydowało się wracać z powrotem na emigrację, bo nie wyrabiali finansowo, albo skarżyli się na to, że ludzie są opryskliwi, że każdy patrzy spod byka, że panie w urzędzie są niemiłe, że kogo nie spotkasz na ulicy, to jest źle, nie mówi dzień dobry i tak dalej. No słuchajcie, ja się z tym kompletnie nie zgadzam, bo jeżeli ty jesteś dla kogoś miły, to nie ma szans, żeby ktoś na ciebie był opryskliwy, albo jeżeli z kimś normalnie nie rozmawiasz, to nie ma szans, żeby ktoś do ciebie nie wiadomo jak się źle odzywał. A jeżeli nawet spotykasz takich ludzi na swojej drodze, to i w Anglii, i w Holandii na pewno też takich spotykasz, a nie jeden przyzna mi rację, że za granicą często Polak Polakowi wilkiem. Więc jeżeli się nie przygotujesz do Polski, to będzie to dla ciebie pewnie zła decyzja, a zwalanie winy na ludzi tutaj, że mieszkają źli ludzie, że się źle mieszka i tak dalej, to też zależy wszystko od ciebie, bo ty możesz sobie to życie przystosować tak, jak sobie uważasz. Wady powrotu do Polski, bo na pewno też jesteście ciekawi.
Jest kilka rzeczy oczywiście. Holandia, tam gdzie mieszkałem, bardzo rozwinięty kraj, bardzo rozwinięta służba zdrowia i te szpitale, to wszystko to tam na najwyższym poziomie są. Nie czeka się w kolejkach do lekarzy z NFZ, tak jak tutaj. Na pewno też szkolnictwo jest dużo bardziej wyposażone. Na każdym kroku jest boisko. Ja na przykład teraz chcąc pograć w piłkę, najbliższy Orlik mam chyba 8 km ode mnie, więc trzeba jechać, a tak no, nie ma nic innego w okolicy. No i drogi oczywiście, ścieżki rowerowe w Holandii są bardzo rozbudowane. Tam z jednego miejsca, z każdego praktycznie miejsca w Holandii można dojechać w drugie miejsce w Holandii na rowerze, bo tych ścieżek jest multum. No i oczywiście jakość dróg. Chociaż w Polsce autostrady i drogi szybkiego ruchu są super, na najwyższym poziomie. Uważam, że dużo lepsze niż autostrady w Niemczech. No to jednak takie drogi wiejskie, gminne i tak dalej, to tam są na najwyższym poziomie, ale tam też nie mają takich zim jak u nas, więc ciężko to oceniać. No i podjazdy do domu na pewno mają też utwardzone, nie ma tak jak u nas, że jest polna droga, żeby dojechać do domu. No i kolejną taką oczywiście największą wadą, że zostawiliśmy tam wielu znajomych, wielu przyjaciół, z kilkoma jeszcze mamy dalej kontakt i jeździmy wspólnie na wakacje, bo stwierdziliśmy, że lepiej nie jeździć do siebie, tylko lepiej się spotkać gdzieś na świecie, bo lubimy podróżować i fajniej jest po prostu się tam spotkać i iść dalej gdzieś zwiedzać świat. I jeżeli chodzi o wady, to by było tyle, bo ciężko coś tutaj na siłę wymyślać. Nam się w Polsce mieszka dobrze, ja jestem zadowolony z powrotu, ale podsumowując to wszystko, to wydaje mi się, że bardzo dobrze zrobiliśmy i nawet bym powiedział, że zbyt późno podjęliśmy tą decyzję, bo można było wrócić kilka lat wcześniej, gdy już dom był postawiony i jakoś próbować coś działać tutaj w Polsce, rozkręcić biznes, ale być może tak miało być, być może potrzebowałem czasu, żeby się jakoś przestawić mentalnie do tych wszystkich rzeczy i w sumie nie żałuję, jest jak jest, mieszkamy już 2 lata, jest fajnie, szczególnie teraz jest lato, jest zielono, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Napiszcie w komentarzu, czy wy wracacie, czy wróciliście do Polski, czy po prostu słuchasz tego materiału tak z ciekawości, żeby posłuchać mojego zdania. Słuchajcie, za to, że mnie te komary gryzły i atakowały gzy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!